Minecraft, ale pokażę wam dzisiaj, jak zrobić osiem totalnie nielegalnych rzeczy tylko przy użyciu jednej komendy. Dosłownie. Nie zapomnij kliknąć łapki w górę i zaczynajmy. Bang! I kliknij suba, bo jest za darmo. Tak więc zacznijmy od tego, że potrzebujemy faktycznie jednego command blocka. I cyk, proszę bardzo. Do tego będziemy potrzebowali jeszcze tylko jeden blok redstone'u, no i w zasadzie to by było na tyle. Wystarczy nam teraz wejść na stronę autora całej tej komendy. Jakieś sześć lat temu dosłownie większość rzeczy, które tutaj widzicie, nagrywaliśmy na kanał. Jak pamiętacie te czasy, napiszcie w komentarzu. Wow, ale nie o tym! W zakładce jeden dziewiętnaście znajdziemy nielegalne rzeczy i tutaj mamy dostępną właśnie tą całą komendę. Tak więc wrzućmy komendę tutaj do góry i kliknijmy, żeby zawsze wymagało jakby ten nasz command block redstone'a, żeby się odpalić, żeby to jeszcze po prostu nie działało. W tym momencie możemy położyć blok redstone'u na górę i w ten sposób mamy pierwszą część naszej całej maszyny zrobioną. Idziemy po drugą część! I robimy w sumie jeszcze raz to samo. Wrzucamy blok redstone'u i powinno nam się to wypełnić. Dokładnie mamy zrobione dwie na dwie części. A wszystkie linki macie w opisie, żeby zrobić to na swoim świecie. Aktywujmy maszynę i zobaczmy, jakie są tutaj receptury na dosłownie te wszystkie bloki. Tak więc, żeby stworzyć przedmioty do tych nielegalnych rzeczy, musimy stworzyć sobie nielegalny blok, którego będziemy używać za każdym razem, kiedy coś będziemy tworzyć. Dobra, mamy wszystko. Teoretycznie powinniśmy to wyrzucić sobie na ziemię, żeby połączyło nam się razem i w ten sposób... Nie dostaliśmy nic? Nieważne, pomyliłem oczy. O cyk, proszę bardzo, nielegalny blok zrobiony. Tylko że ja będę potrzebował takich trochę więcej, jakby... <laughs> Dajcie mi sekundę. Dobra, i mamy ostatni. I jak tak patrzę, możemy zacząć od nielegalnego koła. Czyli wyrzucamy jeden ten blok i wyrzucamy kompas. O, proszę bardzo, <laughs> nielegalne kółko. Teraz, żeby to miało najwięcej sensu, po prostu walnijmy sobie to na przykład tutaj na piasku, nawet na środku i uwaga! <laughs> Dzięki temu dostajemy jajo, które wyrzuca nam piasek dookoła i tworzy nam w ten sposób całkowicie koło. Które na przykład dalej możemy wypełniać, jakby, bo to jest taki normalny bloczek, możemy przez to przechodzić i możemy stawiać bloki, dzięki którym zasłonimy te tutaj jakby wcięcia. Pa, i jak tak zrobię, to w ogóle nie widać, że coś tutaj jest nie tak, jakby. <laughs> Mamy całkowicie zrobioną taką dziurę z kołem i tutaj dalej możemy stawiać sobie bloki, więc jeżeli na przykład weźmiemy sobie w tym momencie wodę i ją sobie wylejemy tutaj, to ta woda będzie nam się wylewała i mamy nawet wodę z koła i to... No to jest nielegalne, jakby umówmy się. Wygląda to co najmniej dziwnie, ale mi się podoba. Jest fajnie, jak czasami bloki znikają, ale to jest nieistotne. Tak więc jak chcesz mieć takie koło w Minecraft, to zapraszam. Przejdźmy dalej. Kolejną rzeczą jest nielegalny portal do Netheru. Czekaj. Co? Potrzebujemy jeden nielegalny blok i sześć obsydianu. No dobra, w sensie jak ma działać nielegalny portal do Netheru? Czekaj, czekaj, czekaj. Czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i wyrzucamy nielegalny blok. Uwaga!
Mamy to. Okej, czy to będzie coś, co widzimy na przykład <laughs> na clickbaitach w większości? Tak. To jest dosłownie to. Odwrócony portal do... Co ty gadasz? Jak że odwrócony? W sensie... <laughs> Nie da się tutaj wejść, ale od boku jak wejdę, to normalnie działa i wchodzę do netheru. No jakbyś u siebie na świecie takie coś miał i to działa u ciebie normalnie w domu, to można kumpli zaskoczyć. Da się to zniszczyć? Normalnie. I z powrotem dostałem nielegalny blok. Proszę bardzo, jak, <laughs> jak elegancko. Z czego widzę, możemy tutaj też zrobić nielegalną przycinarkę. Czekaj, bo to jest ta maszynka z piłą, no nie? Czekaj, bo ja, nie, co to może robić? Weźmy przycinarkę z piłą, ona powinna być gdzieś tutaj. I ponoć musimy to jajo teraz, które mam kłaść gdzieś niedaleko mobów. Na przykład weźmy sobie... O, panie osiołku, dzień dobry. Czekaj, jeżeli położę tą przycinarkę teraz tutaj, nie? Panie ośle! Pan żeś głowę stracił! A nie, wróciła mu, bo... Ty. Stary, co ty robisz? Przez chwilę miał głowę, ale on schował głowę jakby pod nogi. Gdzie ty patrzysz? Osioł, tam nic nie ma. Czy ja mogę tak wziąć i obciąć Zbyszka? Panie Zbyszku, przepraszam bardzo. Możesz stąd wyjść? Czekaj, Zbyszek, łap! Nie, nie zadziałało. O! O, przepraszam, że krzyknąłem, ale po prostu uciąłem Zbyszkowi głowę, jakby to jest... Zawsze o tym marzyłem trochę. Czekaj, ale weźmy Zbyszka tutaj tak na wierzchu. Zbyszek? Zbyszek, gdzie masz głowę? Już nie masz. Schował się pod siebie. <laughs> Co tu się dzieje? Tylko nos mu teraz w plecach wystaje. No nic, ale możemy tak zrobić z większością mobów. Możemy tak zrobić z Creeperem, z Endermanem. A czekaj, pokażę wam. Creeper. O. Tak samo obcięty. I ma... No nie wiem, no on chodzi bokiem teraz w ogóle jakoś. Mam wrażenie, że go trochę zepsułem. Enderman? O, <laughs> jeszcze lepiej. Ty, gdzie wy wpadacie? Co ty się... Zbyszek, ty nie możesz bez głowy ludzi atakować. Ty, to, to jest najdziwniejsza walka, jaką w życiu widziałem. Dobra, przejdźmy do kolejnej rzeczy, bo robi się dziwnie. Nielegalny target block. W sensie to jest chyba to, do czego można strzelać z łuku, no nie? W sensie, że to? Tarcza strzelecka? Czekaj, wyrzućmy to i wyrzućmy sobie jeszcze jeden nielegalny blok. Czy to jest to, o czym faktycznie myślę? Dostaliśmy osiem takich bloków. O nie, dlaczego to lata? Ty, co ty? Ja mam w to trafić? Dostanę nagrodę, jak w to trafię? O nie, to może być trudniejsze niż myślałem. Jak ja mam w to niby... O Jezu. Ty, to tego się nie da trafić. No co jest? To jest za szybkie. O, trafiłem. Ty, to się odbija. Ty, jak ja mam takich osiem, to macie. Weźcie sobie jeszcze trochę takich tutaj, niech sobie to polata. O. No i zrobiło się, czy, czy wy mi na głowę wlatujecie właśnie? Zrobiło się ciut dziwnie, mam, mam wrażenie. Czy nie? Dobra, niech tak zostanie. Możemy zrobić nielegalną skrzynkę. A jak nielegalną skrzynkę? Czekaj, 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 pokaż to. Bierzemy zwykłą skrzynię i łączymy ją tak samo, czyli to plus jeden nielegalny bloczek. Uwaga, i faktycznie mamy coś takiego jak nielegalna skrzynia. Eee, gdzie możemy to wrzucić? Czekaj, gdzieś obok takiej zwykłej skrzyni, tak żeśmy mieli porównanie. Czym ona się w ogóle różni? Czy będzie to w ogóle widać? Macie tutaj skrzynię w tym przybytku? Gdzieś? Dobra, jest. Dajmy sobie... O. Talon jest tak...
Jakaś taka mała. I mogę na nią normalnie wejść. O. Ty, fajnie jakby były takie małe skrzynki w Minecrafcie. Taka skrzynkowa matrioszka trochę. Dziwnie to wygląda. No nic, co zrobisz, jak nic nie zrobię. Weź to otwórz. Da się to otworzyć? Ej, da się! Tylko... A, co to jest? To jest skrzynka na pięć miejsc tylko? Ups. Ja coś tak czuję, że to nie jest... Hmm. To może nie być zbyt dobra skrzynka, ale wygląda to naprawdę fajnie. W sensie, dobrze mieć małą skrzynkę w domu. Do kolejnej rzeczy, bo możemy zrobić teraz najmniejszy leg- nielega... Co? Czekaj. Nielegalny blok, który jest najmniejszym blokiem na świecie. Potrzebujemy tylko do tego jeszcze nożyczek do połączenia. Cyk, pyk. O! Nielegalny piksel! Okej, i... Co? Co to, to... To jest to? Ty! To jest naprawdę małe. Czekaj, ale po co mi to w sensie? Bo to ja, ja wiem, że to nie, nielegalne ma być, nie? Ale to jest zbyt nielegalne. Strasznie dziwny, malutki bloczek. Zbyszek, uważaj, jak będziesz chodził, żebyś się nie potknął. Ty, no to jest naprawdę... <laughs> Co jest? To już najmniejsza skrzynka, która jest mała, jest milion razy większa od tego. Okej, śmiesznie. Czekaj, czekaj, czekaj. Tam mieliśmy jeszcze jakąś rzecz, no nie? Tak, nielegalny blok albo slab. Jeżeli połączymy to ze stone slabem, to możemy dostać szesnaście aż takich jajek. Czekaj, pokaż mi, to jest stone slab? Chyba tak. Cyk, pyk. O, proszę bardzo. I to prawdopodobnie powinno nam dać y, bloki, które są nie do końca legalne. Ty, co to zrobiło? Oj, poczekaj. Czekaj, czekaj, czekaj. Czy to nie jest tak, że ten blok po prostu jest... U, on jest bokiem. Ty, stone slab... Opa. Normalnie zrobiłem stojącego slaba. Okej. Ciekawie, a możemy potem wchodzić? Na przykład ja zrobię sobie takie schody do domu, takie dziwne. Tak, to jest normalny blok, w sensie, pa. Możemy normalnie sobie przejść. O, i sobie włazić na... Pięknie. Coś, coś niesamowitego. A jeżeli byśmy chcieli się tego pozbyć, wystarczy, że weźmiemy i wyrzucimy sobie ten blok tutaj. Teoretycznie. Nie, to tak nie działa. Ale możemy to pokolorować, bo możemy wziąć na przykład drewno, takie jasne, i rzucić sobie tu. I rzucić sobie tutaj. I ja wiem, że to nie działa. Teraz musimy wyjść z gry i wejść i wtedy będzie działało serio. Pa, wychodzę, wchodzę i będzie drewniane? Uwaga, tak, jest drewniane. Nie wiem, jak to się dzieje, ale tak to jakoś działa. <laughs> To jest, to jest naprawdę nielegalna rzecz. I może tak zrobić z dosłownie każdym blokiem, żeby zrobić sobie w domu takie stone slaby, bądź ewentualnie po prostu schody za pomocą czegoś tak, takiego. A nie, czekaj, źle to postawiłem. O. Nieważne, takie coś działa. W każdym razie dzięki, że byliście, trzymajcie się cieplutko. Pa, pa, hej!